Hej, witam Was gorąco, mam nadzieję, że macie się dobrze i wszystko u Was w porządku. U mnie późne godziny wieczorne i tak sobie pomyślałam, hej, przecież dawno u mnie na kanale nie było filmu z cyklu Get Unready With Me, czyli demakijaż, ale żeby nie było nudno, to postanowiłam połączyć ten film z testem pierwszym wrażeniem Waszych ulubieńców. No tak, często się zdarza, że piszecie do mnie w wiadomościach prywatnych albo gdzieś w komentarzach polecacie przez siebie sprawdzone cudne kosmetyki, jeśli chodzi o pielęgnację i kolorówkę oczywiście. Natomiast dzisiaj skupiamy się na pielęgnacji. Tak się złożyło, że jakiś czas temu Empik napisał do mnie, żebym wybrała sobie kosmetyki do paczki P R-owej i tak sobie pomyślałam, bo główka pracuje, a jak, że dlaczego by po prostu nie wybrać waszych sprawdzonych ulubieńców, wasze hity. No i tak też zrobiłam. Tak więc mam je tutaj przed sobą, leżą grzecznie na stoliku i czekają na swoją kolej. No i tak, dzisiaj będziemy robić demakijaż, taką moją rutynę sprawdzoną krok po kroku, ale używając właśnie waszych ulubieńców. Ciekawa jestem, czy też mi przypasują i ciekawa jestem, jakie będzie moje pierwsze wrażenie a propos tych kosmetyków. Ale zanim przejdziemy i przekonamy się o tym osobiście, to jeszcze zachęcam osoby, które są tutaj po raz pierwszy, słuchajcie, zostawiajcie, kochani, suba, żeby ten kanał się rozrastał, a wy żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. No właśnie, a propos Empiku, jak już wspomniałam, wszystkie te kosmetyki, które tutaj mam, pochodzą z tego sklepu, tak więc na pewno je tam znajdziecie, koniecznie wejdźcie i oblukajcie. No to co? Zaczynamy? Zanim Was przybliżę, to chcę Wam zdradzić sekret, a mianowicie, jak zresztą widzicie, jesteśmy u mnie w studio, natomiast tutaj brak jest bieżącej wody, więc przygotowałam sobie plastik. Przygotowałam sobie tutaj wodę przenośną, więc będziemy dzisiaj z niej korzystać. To co? Jesteście podekscytowani tak samo jak ja? I muszę się tutaj Wam do czegoś przyznać. Ten demakijaż, który dzisiaj będziemy sobie robić, to nie jest mój codzienny demakijaż, bo umówmy się, nie codziennie nakładam na twarz maseczkę czy peeling. Myślę, że tak co drugi dzień, no dwa razy w tygodniu, o, to jest taka moja rutyna. Tak więc zaczynamy oczywiście od rzęs. <laughs> Trzymajcie się, było miło. Mm. I pierwszy Wasz ulubieniec, tada, Tołpa. Żel do mycia twarzy, dwa kwasy, A H, L H, skóra wrażliwa, alergiczna, mieszana, tłusta, zaawansowany trądzik, bezpieczny przy aktywnych zmianach. Jest to produkt, który głęboko oczyszcza, delikatnie złuszcza, działa antybakteryjnie. Super, czyli to jest takie połączenie jakby żelu do demakijażu z peelingiem, z delikatnym peelingiem właśnie opartym na kwasach. Możemy go stosować rano i wieczorem. Mamy tutaj między innymi kwas mlekowy, kwas salicylowy, kompleks siarczanu cynku i co jest ważne, owszem, ten żel jest do demakijażu, ale twarzy, nie oczu.
Oczy usuwamy czymś innym, ponieważ on ma w sobie kwasy, więc tutaj absolutnie nie jest to wskazane. Musimy omijać okolice oczu. Tak więc jednak zmiana planów, idę po coś do demakijażu oczu. To jest mój ulubieniec tym razem. Eveline, profesjonalny płyn micelarny trzy w jednym, skutecznie usuwa wodoodporny makijaż, oczyszcza, pielęgnuje, nawilża i regeneruje. Mamy tutaj olbrzymią butlę, sześćset pięćdziesiąt mililitrów, produkt, który jest mega tani, naprawdę. Jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny, to jest tutaj bomba. Jest to produkt też polecany przez wizażystów. Ja też polecam, ja też się przychylam do tej opinii. Naprawdę świetny płyn micelarny, który no, wybawił mnie nieraz z różnych tarapatów. Usuwa wszystko, z wszystkim sobie poradzi. Tak więc najpierw zmywamy tym produktem oczy. I ja zawsze robię to na płatek, leję sobie porządnie. Mamy mokry płateczek, przykładam i czekam. Przez chwilę czekam, żeby po prostu ten produkt zaczął działać, żeby rozpuścił, co ma rozpuścić. Nie chcę pocierać, nie chcę tutaj męczyć tej skóry, więc delikatnie. O, zobaczcie. Za jednym zamachem prawie cały makijaż oka zszedł. Pamiętajcie też, że jeśli już zmywamy makijaż, cokolwiek robicie, to nigdy w tę stronę, bo w ten sposób ym, po prostu tworzycie zmarszczki. Zawsze robimy to do środka, do środka, o, w ten sposób. Dobra, no to drugie oko teraz to samo. To jest szok. Wystarczy przyłożyć, troszeczkę poczekać, dać mu szansę, żeby mógł się wykazać, ten płyn micelarny. No i proszę bardzo. Boski, bomba, zobaczcie. Oczywiście teraz ten brokat mam wszędzie, na całej twarzy, ale spokojnie, poradzimy sobie z tym. Dobra, znów w tę stronę. Jestem teraz jak bombka choinkowa. Jestem ready na święta Bożego Narodzenia. Działamy dalej, przechodzę teraz tutaj do mojego żelu. Fajne, ma tutaj inteligentne właśnie zamknięcie. Dobra, open jest tu. O. Uuu, fajna konsystencja. Mmm, ale on pięknie pachnie. Ma bardzo intensywny zapach, taki świeżo kwiatowy. Genialnie pachnie. No to myjemy, działamy. Ostrożnie właśnie omijając okolice oka, żeby sobie tutaj nie zrobić kuku. Mm, widzę, że rozpuszcza wszystko. Zobaczcie, jak podkład tutaj spływa. Produkt bardzo gęsty, taką ma kremową konsystencję. A zobaczcie, on jakoś specjalnie się nie pieni. Chyba że sobie troszkę wody mogę dołożyć, dodać.
Nie, on się jakoś specjalnie nie pieni, ale widzę, że rozpuszcza wszystko i jest bardzo taki sympatyczny na skórze. Muszę przyznać, że nie czuję jakiegoś, nie wiem, dyskomfortu, jakiegoś ściągnięcia, jakiegoś, nie wiem, żeby mnie coś piekło. Super. Przechodzę teraz do mojej bardzo mocno kochanej rękawicy Glov, e, która wygląda, no niestety jak wygląda, jakby przeszła drugą wojnę światową. Moczę sobie ją i jeszcze ściągam, masuję i oczyszczam moją twarz z tych produktów, które zostały rozpuszczone, czyli podkład, szminka i tak dalej. Ten żel jest bardzo taki, wydaje się być delikatny w swojej konsystencji, w swoim działaniu, a z drugiej strony a bardzo mocny, bo on naprawdę, no z tego co widzę, bardzo szybko i porządnie doczyścił moją skórę. Tak więc, hmm, no jest dobrze, jest bardzo dobrze. Zanim przejdziemy dalej, to wezmę sobie jeszcze trochę tego płynu micelarnego i jeszcze przejadę, doczyszczę, ściągnę, jeśli ewentualnie coś tutaj zostało, jakiś brud na skórze. No zobaczcie, ten żel poradził sobie świetnie, usunął wszystko, dosłownie płatek jest prawie czysty, minimalnie gdzieś tam trochę podkładu jeszcze zostało, ale hej, naprawdę świetnie oczyścił. Wow. Dobra, teraz moja skóra jest bardzo taka, wyczułam trochę zapach, jak ją ruszam, to tak, ten kwiatowy taki delikatny zapaszek, bardzo sympatyczny, czuję. Jest na pewno gładka, mm, tak, bardzo taka e, rześka, odświeżona na pewno. E, nie jest spięta w żaden sposób, bardziej jest taka nawilżona, napompowana, tak bym powiedziała. Dobra, no to co, przechodzimy do kolejnego waszego ulubieńca, a mianowicie firma Mokosh. Tutaj mam aktywny peeling do twarzy, róża z jagodą. Pisaliście, że jest fenomenalny, że jest świetny, że to jest produkt, który zmienił wasze życie. Tak więc hmm, zobaczymy, czy odmieni i moje. E, tak, aktywny peeling do twarzy, połączenie mineralnego korundu i enzymów w peelingu dokładnie złuszcza, rozjaśnia i wygładza naskórek. Olej z nasion dzikiej róży uelastycznia i nawilża skórę. Naturalne wyciągi oraz enzymy z papai i ananasa uuu, mają działanie antyoksydacyjne. No brzmi świetnie. sześćdziesiąt mililitrów, opakowanie. Mokosh to oczywiście jest polska firma. Miałam ich produkty kiedyś, bardzo je lubiłam. O, tak wygląda. Bardzo charakterystyczny właśnie słoiczek, ciemny, szklany oczywiście. Produkt ładnie zaplombowany, tak więc otwieramy. Ma bardzo naturalny zapach, delikatny. Trochę czuję różę, tak, ale taką różę herbacianą. To jest taki zapach. Widzę tutaj grudki, ale um, są te grudki bardzo takie maleńkie.
A więc spoko. Peeling, jak widać, jest peelingiem mechanicznym. Uuu, ale on jest drobniutko zmielony. Uuu, cudnie. Tak gadałam i gadałam, że skóra mi wyschła na wiór, na papier, e, więc e, koniecznie muszę ją czymś teraz zwilżyć, no bo nie mogę e, peelingiem mechanicznym sunąć po suchej skórze, bo to by była po prostu katastrofa murowana. E, dlatego tutaj wzięłam e, Soraję Aqua Shot, nawadniająca mgiełka mineralna. Bardzo fajny produkt, bardzo przyjemny, pachnie miło. Przypomina mi trochę produkty z Avonu, były kiedyś takie mgiełki. A dobra, już nie gadam, tylko tutaj działam, peelinguję. Ale tak, z Avonu takie produkty, taki specyficzny po prostu zapach ma, jak takie właśnie minerały z Morza Martwego. No, peeling jest bomba. Pięknie, naturalnie pachnie, tak bardzo miło. Oprócz tego ta formuła mm, jest taka bardzo przyjemna pod palcami. No faktycznie tak, tutaj mamy olejek i ten olej jest wyczuwalny po prostu. No i mamy właśnie ultra maleńkie, drobniutko zmielone te cząsteczki tutaj szorujące, złuszczające. Jeszcze troszkę na usta. Ja zawsze też delikatnie właśnie jak robię peeling, to przejeżdżam i złuszczam skórę właśnie na, na wargach. Nie przyciskam mocno, żeby tutaj nie naruszyć tej mm, warstwy skóry, tego naskórka, żeby tutaj sobie nie zrobić krzywdy. Delikatnie masuję. Myślę, że jest gites, majonez. Idę teraz się umyć szybciutko, zmyć ten peeling z twarzy. No i wracam do Was i bawimy się dalej. Nie wiem, co za dobre dusze polecały mi ten peeling, ale <gasps> dzięki, dzięki. Skóra jest absolutnie, nie ma tutaj no, grama jakiejś te tekstury, nie ma nic. Ona jest tak gładziutka, e, ultra gładka, dosłownie jak jedwab. E, bardzo wyrównany jest też koloryt, e, no i oczywiście jest delikatnie rozświetlona skóra w tym momencie. E, no, czuję delikatne ściągnięcie. Muszę tutaj e, koniecznie coś nawalić teraz. Jestem zakochana w tym peelingu. Oj, zużyję go na milion procent. Mokosh ma bardzo fajne produkty, bardzo dobre kosmetyki, więc e, no, wcale mnie to nie dziwi, że i ten produkt okazał się być świetny. Dobra, no to co? Przechodzimy teraz do maseczki. Turururu. Tutaj mam maskę z Nacomi. Też wasz hit, też wasz ulubieniec. Pink Clay Mask. I to jest maska różowa, oczyszczająco-ściągająca. Różowa maska dogłębnie oczyszcza pory i wyraźnie zmniejsza ich widoczność dzięki zawartości różowej glinki i ściągającego ekstraktu z selera i nasion lnu. Olej z dzikiej róży i ekstrakt z grejpfruta wyrównuje koloryt cery, przywracając jej naturalne piękno. Nałóż maskę na twarz, odczekaj dziesięć do piętnastu minut, a następnie zmyj ciepłą wodą. E, można używać również jako maskę pod oczy oraz na usta.
Uuu, to taki produkt trzy w jednym. Fajne opakowanie. Jeszcze chwilę chciałabym, żebyśmy tutaj sobie spojrzeli na to pudełeczko. Bardzo fajne. Jest to produkt w stu procentach dla wegan. Wyprodukowany oczywiście w Polsce. Polski produkt naturalny. Dobra, bardzo jestem jej ciekawa. Otwórzmy sobie ją. A, aha, aha. Fajnie jest zaplombowana. O, widzimy tutaj coś jest. Co to jest? Nacomi, come on, try me now. <laughs> Takie trochę po polskiemu ruchy, no weź, szybko, wypróbuj mnie teraz. <laughs> Dobra, no to próbujemy. U, ona faktycznie jest różowa. Ale pachnie. Zanim nałożę tą maskę, to znów wracam do mojej mgiełki mm, nawadniająco-mineralnej. Z tego względu, że dobrze pod maskę po prostu mieć skórę wilgotną. Wtedy ładniej, lepiej te składniki odżywcze po prostu wchodzą w głąb skóry. Tak więc e, tak, ja zazwyczaj jak nakładam maskę, to wcześniej e, troszkę zwilżam e, skórę, czy jakąś wodą właśnie, czy jakimś hydrolatem, czymkolwiek. Dobra, nabieram sobie na pędzel maseczkę i jedziemy, i jedziemy z koksem. Ale ona jest dość taka rzadka. Myślałam, że ona będzie taka mm, gęściejsza bardziej. Ona jest dość taka właśnie, ale dobrze, przez to będzie bardziej wydajna. Nałożę sobie ją też jeszcze pod oczy, a na koniec, jak już się nagadam, to i na usta. Zobaczymy. Bardzo jestem ciekawa tego produktu. Miałam kilka produktów z Nacomi i też bardzo je lubiłam. To jest firma bardzo budżetowa, naprawdę mają świetnej jakości pielęgnacyjne takie kosmetyki, które świetnie działają i które są ultra tanie. Ale zapach tej maski... Mm, mogę Cię zostawić na twarzy na całą noc? Proszę, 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 zostań ze mną na dłużej. Tylko dziesięć piętnaście minut. Może będę w stanie jeszcze gadać. Troszkę na usta. Dosłownie to, co zostało na pędzlu. Tyle. Nie dokładam nic więcej. Dobra, czyszczę sobie pędzel o moją szyję. O, elegancko. E, naprawdę zobaczcie, maska w zasadzie no nic mi tutaj nie ubyło. Różowa pantera czeka dziesięć piętnaście minut. Tam, taran, turun, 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 turun. Nie no, tak serio to bardziej wyglądam jak różowy króliczek z tego popularnego magazynu, nie powiem z jakiego. Nie, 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 tam panie jednak wyglądały ładniej, ale ja też zaraz będę ładna. Ta maska wierzę, że zdziała cuda i po prostu będę wyglądała jak Pamela Anderson, albo Marilyn Monroe, albo jak ja, tylko tak dziesięć piętnaście lat temu. Dominika, cudów nie ma. <laughs> Nos mnie swędzi. Nie teraz. No nie swędź mnie, no nie swędź. Mm. Nie wiem, czy to widać, ale maska już prawie cała zastygła. Tutaj jeszcze troszeczkę właśnie jest mokra, natomiast cała reszta, widzimy, jest matowa. Maska w ogóle jest bardzo komfortowa, ona nie brudzi nic. Zobaczcie, tutaj gdzie już jest cała sucha, Mogę sobie dotykać i absolutnie nic mi tutaj nie upaćkała. Um, jeśli chodzi o ten zapach, ja ciągle go jeszcze wyczuwam. E, jeszcze delikatnie taki pachnący. Ciężko powiedzieć, co to za zapach. No chyba róża. Grapefruit? Hmm, może troszeczkę taki słodkawy. No ta glinka różowa, o, ściągnęła teraz moją skórę, o, ściągnęła. Dobra, myślę, czas się umyć, tak więc dajcie mi chwilę, idę zmyć tą maskę, no i wracam do Was. No macie szczęście, macie szczęście, że mi tutaj nie polecacie jakichś bubli. E, muszę Wam powiedzieć, że bardzo mnie cieszy fakt, że rzeczy, które mi poleciliście, pasują także i mi. A myślałam, że to się tak nie da, że no każdy jednak ma inne preferencje, ale kolejny produkt, który naprawdę jest wart zakupu, wart przetestowania. E, jeśli chodzi o tą maskę, słuchajcie, no skóra na pewno jest gładziutka, to już po peelingu, jest rozświetlona, koloryt wyrównany, czyli w zasadzie tak jak było po peelingu, ale dodatkowo jest taka jakby troszeczkę rozświetlona i mam wrażenie też, że że jest oczyszczona, po prostu. Trochę napompowana, w sensie taka uelastyczniona, o, taka, taka właśnie fajnie napięta. Po maskach u mnie standardowo zawsze na twarzy ląduje tonik. To jest tutaj tonik, który akurat używam od jakiegoś czasu, Soraya Just Glow, złuszczający tonik rozświetlający z witaminą C i z kwasem glikolowym. E, bardzo fajny tonik i no tak jak widać już go mam na wykończeniu. Pięknie pachnie, bardzo mocno, intensywnie pachnie cytrusami, za to go właśnie lubię. A także tak, delikatnie sobie tonizuję swoją twarz. Tutaj ten kwas glikolowy jest bardzo słabiutki, tak więc bez obaw. Zapach taki energetyzujący, uch, cudnie, pobudzający zmysły i ciało. Skóra jest świeża, oczyszczona, odżywiona. Czas na serum. Jeśli chodzi o serum, to mam tutaj takie serum. To jest Liq C C, piętnaście procent serum z witaminą C. Serum przeciwzmarszczkowe. Muszę sobie je wstrząsnąć. O, myk, myk, wtłaczam w skórę. To serum ma taką bardzo leciutką formułę, no zresztą jak sama nazwa na to wskazuje, light. Jest naprawdę bardzo leciutkie, bardzo szybciutko się wpija w skórę, um, nie obciąża jej w żaden sposób. Szyjka oczywiście też standardowo musi być zawsze. Mm. I ostatnie dwa produkty, zanim się z Wami pożegnam i pójdę w kimono, to krem pod oczy i znów wracamy do naszej poczciwej marki Nacomi. I to jest krem, który chyba najczęściej był przez Was polecany. Krem arganowy pod oczy z marokańskim olejem arganowym i olejem z pestek winogron. Tak wygląda samo opakowanie tego kremu. To jest koszt um, około dwudziestu złotych, jeśli chodzi o ten krem, jakoś tak. Tak więc Świetna cena, naprawdę świetna, jeśli tylko działa. Zaraz to sprawdzimy. Krem ma odmładzać skórę, nawilżać ją i odżywiać. Redukcja zmarszczek i cieni wokół oczu. Olej arganowy zwany eliksirem młodości jest jednym z najdroższych olejów na świecie. Intensywnie nawilża skórę wokół oczu, zapobiega powstawaniu zmarszczek i spłyca te już powstałe. Odżywia i regeneruje skórę. Skoro najdroższy, to jak ten krem może dwadzieścia złotych kosztować? Olej z pestek winogron zawiera niezwykle silne, naturalne antyoksydanty. Zapobiega starzeniu się skóry, stymuluje odnowę komórek, redukuje zmarszczki i cienie wokół oczu. Nawilżające działanie kremu wspomaga zawarte w nim pantenol, masło shea, olej kokosowy, gliceryna roślinna oraz witamina E. Uuu, no to skład tutaj jest naprawdę bardzo przyjemny, bardzo naturalny. No chodź. No chodź, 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 chodź. Taki mały słoiczek szklany. Tak prezentuje się po otwarciu. Mamy tutaj specjalne, ach, takie zabezpieczenie. No chodź tu do mnie. No chodź, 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 chodź. Nie opieraj się mi. No chodź. Och, jest! Udało się. Pachnie, ale bardziej mi pachnie takimi orzechami <laughs> niż winogronami czy arganem. A może mi się wydaje? Konsystencja już widzę, że jest bardzo taka tłustawa, w sensie bogatej, kremowo-oleistej formuły. Eee, zobaczymy, zobaczymy. Nakładamy krem zawsze w tę stronę, po raz kolejny. I nie blisko oka, pamiętajcie o tym. E, zawsze krem nakładamy tutaj, na tych kościach. Z tego względu, że skóra tutaj jest tak inteligentna i tak cienka, że ona pociągnie wszelkie składniki do góry, do siebie. Tak więc bez obaw nie musimy wciskać tego kremu w samo oko, a wystarczy zjechać sobie niżej i skóra sobie pociągnie te wszelkie składniki aktywne. Pobudzam sobie tutaj krążenie, robię sobie masaż i tak dalej, i tak dalej. I pod wpływem ciepła ten krem jakby zamieniał się w olejek. Myślałam, że będzie, szczerze mówiąc, bardziej bogaty, bardziej gęsty, bardziej zbity. Ten krem na pewno jeszcze będę testować nieraz i używać go. Na chwilę obecną muszę powiedzieć, że jest bardzo fajny, ale czy będzie na tyle mocny, żeby sprostać moim wymaganiom mojej suchej skóry i tutaj skóry już dojrzałej, gdzie delikatnie pojawiają się zmarszczki? O tym się przekonam z czasem. Dobra, no i ostatni produkt, który tutaj mam, to jest Tołpa trzydzieści pięć Provivo, odnawiający krem przeciw starzeniu. To jest przez Was pozycja obowiązkowa dla osób z cerą już dojrzałą, osób, które chcą nie tylko nawilżać, ale już tak działać prewencyjnie, żeby gdzieś tam, wiecie, uchronić tą skórę przed powstawaniem zmarszczek, przed starzeniem się.
I teraz tak, to jest krem przeznaczony dla skóry wrażliwej, alergicznej, każdy rodzaj, pierwsze oznaki starzenia, utrata blasku. I teraz tak, poprawia elastyczność o siedemnaście procent i zwiększa nawilżenie o pięćdziesiąt procent, według badań oczywiście. Przywraca blask i poprawia kondycję skóry, redukuje zmarszczki o trzydzieści dwa procent. Wow, to prawie, no to jedna trzecia. Nieźle. I to jest krem przeznaczony na noc, czyli on ma tutaj jakby mocniejsze działanie, bogatszą formułę. Nie bez powodu umieściliśmy ten krem w aluminiowej tubie, bo takie opakowanie nie zasysa powietrza i bakterii i dzięki temu krem jest dłużej bezpieczny. Ale czad, tego nie wiedziałam. No dobra, czego to się człowiek nie dowie z opakowań. Okej, otwieramy. No i faktycznie to opakowanie tutaj jest aluminiowe. Krem jest zamknięty, zobaczcie. Muszę sobie go tutaj tą zakrętką otworzyć, przebić. Ach, jest, udało się. Świeży, no ładny zapaszek. Mm. Podoba mi się. Dobra, konsystencja też bardzo taka kremowa, ale on ładnie pachnie. Mm. Mm, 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 mm. Przy nakładaniu teraz czuję to bardziej. Taki słodki zapach. Nie wiem, ciężko mi go znów przyrównać. Bardzo nietypowy zapach, podoba mi się. Szyjka oczywiście. Wiem, dałam go dużo, ale spokojnie do mojej suchej cery wszystko się wpije. Ona po prostu zasysa jak próżnia wszystko. Chwila, moment i on zaraz się tutaj ładnie mi wtopi. Bardzo bogata konsystencja. Formuła taka właśnie oleista, e, kremowa. To nie jest produkt taki wodnisty, wiecie, rzadki. E, Na razie czuję go na skórze, ale tak pozytywnie go czuję. Czuję, że mam barierę, że mam coś, co mm, okala moją skórę, coś, co mocno ją w tym momencie odżywia. Mm. Po takim masażu już mogę iść spać, oczy mi się same zamykają. No i tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca. Skóra w tym momencie jest bardzo taka napompowana, e, taka nie dość, że odżywiona, nawilżona, pięknie koloryt wyrównany, błyszcząca, świeża, ujędrniona, elastyczna. Jeśli chodzi o te produkty, które dzisiaj testowaliśmy i które Wy mi poleciliście, to chciałabym po prostu przybić Wam piątkę i powiedzieć, że naprawdę trafiliście w dziesiątkę. Oczywiście jak to z pielęgnacją bywa, trzeba trochę dłużej potestować i zobaczyć, jak będzie się sprawdzać dany kosmetyk, ale myślę, że tutaj będzie love, bo te produkty no chyba niczym negatywnym mnie nie zaskoczą. Mają naturalne w większości składy, więc hej, co tutaj się może podziać? Pierwsze wrażenie było jak najbardziej na piątkę z plusem. No i teraz moja prośba do Was, proszę, dzielcie się kolejnymi swoimi ulubieńcami, kolejnymi hitami, kolejnymi odkryciami, bo teraz rozbudziliście we mnie chęć na więcej, także czekam na Wasze komentarze. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Koniecznie wpadnijcie do Empiku, zobaczcie sobie na te produkty, bo mają je w bardzo dobrych cenach w porównaniu z innymi sklepami. Przesyłam moc całusów I widzimy się w kolejnym filmie. Pa!